To jest 10. edycja Crossu w Trzebnicy. To jest naprawdę bardzo ważne dla naszego miasta. Chciałbym w tym miejscu podziękować panu Jackowi Urbanowiczowi za przygotowanie i zorganizowanie tego wspaniałego biegu. No jest to chyba największy bieg obecnie teraz tutaj na Dolnym Śląsku. Trasa, szanowni państwo, jest bardzo wymagająca, dobrze przygotowana. Naprawdę tutaj pan Jacek o to zadbał. Piękne ścieżki w otoczeniu lasu bukowego. No i sama odległość 10 prawie kilometrowa, to jest mała, pokazuje, że jednak Trzebnica ma te piękne walory, z tych walorów chcielibyśmy skorzystać. Także życzę Wam udanego startu, zwycięstwa i zapraszam już za rok na kolejny cross trzebnicki tutaj wspólnie z firmą Proland, panem Jackiem Urbanowiczem.
Od jak dawna pan biega?
Już będzie 6, ponad 6 lat prawie.
A jak ocenia pan trasę i dzisiejsze warunki, jak się biegło?
No warunki były ciężkie, no nie dało się ukryć, że dzisiaj wiało, ale trasa fajnie była przygotowana, nie było ślisko, można było biegać, no także to jest najważniejsze, że cały i bezpieczny dotarłem do mety.
Dobrze, a jakieś plany na najbliższą przyszłość, jeśli chodzi o biegi?
W tym roku docelowo półmaraton, no i to będzie to prawdopodobnie Berlin.
Biegałem tutaj 2 lata temu i dzisiaj przyjechałem ponownie i poprawiłem swój czas o 4,5 minuty, czyli progres bardzo duży.
Skąd pan przyjechał?
Przyjechałem z Wałbrzycha.
Czy biega pan w jakimś klubie biegowym?
Biegam pod opieką trenera Adriana Danielewicza z Wrocławia. Biegam od roku 2019, od około czerwca. Wcześniej grałem 12 lat w piłkę nożną. I no początki były takie zabawa głównie. Teraz już jest bardziej na poważnie. Większy kilometraż, różne treningi.
Wracając do biegu w Trzebnicy, jak ocenia pan trasę, jak się biegło mimo tych warunków pogodowych?
Trasa bardzo fajna, wymagająca, dużo podbiegów, zbiegów. Warunki trochę przeszkadzały głównie na odcinku asfaltowym i niektóre odcinki w lesie też mocniej wiało.
To 10. jubileuszowa już seria, jeśli chodzi o cross Trzebnicki. Proszę powiedzieć, jak wyglądały przygotowania i co wyróżniało tegoroczną edycję?
Tegoroczna edycja poza okrągłą liczbą w nazwie, czyli dziesiątka, no, była wyjątkowa z tego względu, że to był pierwszy bieg tak naprawdę przy normalnych warunkach, w których można zorganizować start wspólny. Ten czas był tutaj dla całej branży i wszystkich biegaczy dosyć trudny, ale jak pokazały dzisiejsze zawody, dali radę i licznie zgłosili się na starcie dzisiejszego biegu.
Mówiąc o liczbach, ile osób ukończyło bieg?
Bieg ukończyło ponad 300 osób, ponad 400 było zgłoszonych.
Jaki mieliśmy przekrój, jeśli chodzi o kategorie wiekowe?
Kategorie wiekowe były, że tak powiem, w pełni dostępne dla wszystkich. Mieliśmy uczestników i w kategorii M16, i uczestników w kategorii M70. Zwycięzca kategorii M70 właśnie dzisiaj u nas na naszych zawodach debiutował w tej kategorii w tym roku, więc to jego pierwsze trofeum, mam nadzieję, że nie ostatnie.
I jeszcze na koniec, dlaczego właśnie Trzebnica?
Zawody w Trzebnicy, tutaj ten cross w lesie bukowym są wyjątkowe z wielu powodów. Przede wszystkim dostępność i możliwość dojazdu dla wielu osób z całej Polski. Ale to, co najważniejsze, to zdecydowanie trasa, która jest wymagająca, a jednocześnie pozwala naprawdę sprawdzić swoje możliwości i to, czy dobrze przepracowaliśmy zimę.
Proszę powiedzieć, który to jest start Pani w krosie trzebnickim, jak ocenia Pani trasę?
Szósty start, co do trasy troszeczkę wymagająca, ale my jesteśmy przygotowani, bo trenujemy niestety w tym lesie, także jest dobrze. Przy czym no, dzisiejszy start był no, trudniejszy od pozostałych ze względu na wiatr, tak? Także każdemu gdzieś tam było niekoniecznie fajnie.
Które momenty były najtrudniejsze?
Chyba tutaj za kościółkiem jednak podbieg. No i przy zbiegu też trochę wiatr nam w przód niestety wiał.
Co trzeba robić, żeby osiągać takie wyniki, bo to już kolejne zwycięstwo w niedługim czasie.
Trenować, trenować, trenować i się nie poddawać. <laughs> Dokładnie.
Jakie ma Pani plany teraz na najbliższe miesiące, jeśli chodzi o starty?
Najbliższe miesiące za miesiąc w Poznaniu na rekordową dziesiątkę, ale to jest za miesiąc.
W grupie u Państwa też widziałam, że były dość wysokie wyniki, co się udało zdobyć w kontekście całej grupy.
Siostra drugie miejsce i w sumie w gminie, tak? Tutaj też trzy osoby się zakwalifikowały, także jest dobrze.
Dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia na najbliższy czas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.